Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od dziesięciu lat, zajmuję się importem, eksportem, wspieram parę firm polskich na terenie Chin. Dzisiaj krótki film, akurat wracam z pracy i takie moje refleksje na temat jeżdżenia w Chinach. Um, zaobserwowałem, że coraz więcej z dnia na dzień samochodów przybywa na ulicach ze względu na to, że to stymuluje gospodarkę chińską, daje pracę ludziom. Wszak obserwuję, że jest to dosyć chaotyczne. Jak widzicie, na ulicach jest bardzo dużo skuterów elektrycznych. Akurat teraz się udało, jest godzina piąta, jeszcze ludzie nie wyszli z biura. Staram się zwykle wyjść z pracy, żeby ominąć korki i żeby dostać się na miejsce szybko. Wszak dużo, coraz więcej samochodów na ulicach i są to nowi um, kierowcy. Jak widzicie, na ulicach jest dosyć chaotycznie, samochody wyjeżdżają, nagle włączają się do ruchu, odcinają, docinają, blokują wjazdy i wyjazdy, jak i również tutaj po lewej skutery elektryczne, które są bardzo niebezpieczne, nie podążają żadnymi regułami ruchu a, a na drodze, jak i również według prawa chińskiego, przez to, że są słabsi, to mają pierwszeństwo. W przypadku wypadku, a my, kierowcy samochodów, jesteśmy odpowiedzialni za wszelkie straty, wszelkie uszkodzenia samochodów, bo tutaj panuje właśnie takie prawo. Słabszy zawsze jest wypłacany, słabszego zawsze traktuje się lepiej, a skoro my mamy samochód, no to my musimy pokryć um, koszta wypadku. Do tego dochodzi jeszcze komunikacja miejska. Autobus mnie właśnie minął po prawej stronie, śmignął z dużą prędkością, praktycznie szybciej niż zezwalają na to reguły ruchu. Widzicie, z pasa na pas wjeżdża, wcina się, odcina drogę praktycznie bez migaczy, co jest troszeczkę frapujące i troszeczkę stresujące tutaj na ulicach, gdyż autobusy są dosyć duże. Obserwuję na co dzień, nie ma żadnych regulacji dotyczących autobusów. Nie widzę, żeby policja zatrzymywała autobusy, żeby policja dawała mi jakieś kary czy jakieś pouczenia. Nic poważnego takiego się nie dzieje. Autobusy są praktycznie królami dróg, zajeżdżają drogi, dokonują bardzo niebezpiecznych manewrów. Tak jak tutaj widzieliście, przez dwie linie przeleciał do skrętu w prawo z zewnętrznej linii. No, dużo stresu jeżdżąc na ulicach. Praktycznie jadę niby z nogą na gazie, ale w gruncie rzeczy ona jest w większości na hamulcu, gdyż nie wiadomo, co w ostatniej chwili się może wydarzyć. Dużo nowych kierowców, bardzo dużo nowych kierowców, zamożność Chińczyków rośnie, coraz więcej Chińczyków stać na samochody, są to przeważnie samochody nowiutkie spod igły. Tutaj jest kultura pakowania, kupowania nowych samochodów, gdyż używane samochody praktycznie mają słabe zbycie, z tego tytułu, że Chińczycy nie ufają sobie. Dużo samochodów jest rozbitych po, po wypadkach, umoczonych, pozalewanych, także Chińczyk woli sobie kupić nowy, przepłacić u dealera z wszystkimi dodatkowymi kosztami, ale mieć pewność, że z tym samochodem nie będzie problemów.
Um, wracając do nowych kierowców, nowi kierowcy są e, troszeczkę niebezpieczni, gdyż nie mają e, dużego doświadczenia, kupują samochód w jeden dzień, na drugi dzień już e, ostro operują na ulicach miasta czy na autostradach, powodując wiele sytuacji niebezpiecznych, podbramkowych e, i zagrażających życiu. Miasta są zatłoczone, jak widzicie, jest trzy cztery pasy. Moje miasto jest małe w porównaniu do innych miast. Właściwie to jest dzielnica tutaj, w której mieszkam, dwa i pół miliona, już teraz prawie trzy miliony mieszkańców. Całe miasto, metropolia ma prawie czternaście milionów. Mieszkam niedaleko tego kompleksu, co widzicie tutaj przede mną. To jest kompleks hotelowo-biurowy. Znajdujemy się w centrum właściwie tej dzielnicy. No i ruch zaczyna się zwykle koło piątej trzydzieści, teraz jest piąta, piąta pięć i <clears throat> nie jest tak źle w gruncie rzeczy. Liczyłem, że w tym krótkim klipie pokażę Wam przykłady szaleńczej jazdy lokalsów, no ale muszę przyznać się, że niestety nie. Niestety udało im się, udało mi się dojechać do domu bez większych przygód. Jak widzicie, droga jest dosyć pusta. Przyjemnie się jeździ, jeśli nie ma tak dużo samochodów. Jeśli jest dużo samochodów, no to jest to troszeczkę pewna obawa. Trzeba zawsze z, z dozą, z dozą, z dużą rezerwą jeździć po tych drogach, bo nie wiadomo, co wyskoczy. Co wyskoczy z prawej czy z lewej, tym bardziej, że dla nich tutaj reguły ruchu są raczej takie płynne. No jest dużo kamer, jest dużo kamer, które wbijają a, mandaty, które, które karają, no ale widać, że nie jest to wystarczający środek odstraszający, gdyż wciąż jeżdżą bardzo niebezpiecznie. Włączają się do ruchu z prawej strony praktycznie nie hamując, nie sygnalizując. Często wjeżdżają na środkową, nawet zewnętrzną linię, co powoduje dodatkowy stres. No, teraz wracam z pracy, nie jest źle, ale jak jadę do pracy, no to praktycznie rano nie potrzebuję kawy, bo zawsze paru oszołomów mi podniesie ciśnienie. Drogi są bardzo dobre, wszystko jest nowiutkie, wybudowane. Wygląda to dosyć czysto, estetycznie, są dobrej jakości. Wszak akurat na tym odcinku, to jest ten tunel, wybudowali w półtora miesiąca. Już powolutku zaczyna się sypać jakość tej drogi z tego tytułu, że są, uważam, zabudowane za, za szybko, przynajmniej z mojego punktu widzenia. Być może technologię mają dobrą, no ale to jest tak troszeczkę na wyrost budowane, nie wiadomo jakie, jakie mają surowce, jakie mają, jaką, jaką mają nawierzchnię, także codziennie widzę dużo tych właśnie miejskich maszyn, miejskich ciężarówek, które naprawiają dziury, pęknięcia w trasie. Po prawej stronie teraz przekraczam jezioro, tu jest dosyć duże jezioro w centrum miasta, w Suzhou, a to jest most, który przeskakuje przez jezioro. Ten akurat pasa, kawałek pasa jest bardzo fajny, bo nie ma kamer, czyli można sobie szybciutko tutaj przeskoczyć prawie setką. No ale już dojeżdżamy do korka, no i zaczynają się dosyć poważne zwężenia i szyjki w butelce, czyli tych samochodów jest dużo. Oni czasami sobie nie radzą ze zmianą pasa. No i oczywiście nagminne jest jeżdżenie na komórce, czyli wszyscy patrzą w komórki, sprawdzają komunikatory, wiadomości, dużo z nich gra, ogląda telewizję, jeżdżąc samochodem, ich uwaga jest rozproszona. Także, tak jak mówiłem wcześniej, trzeba bardzo uważać na to, co się dzieje na drodze z tego tytułu, że kierowca, który widzi sytuację podbramkową, natychmiast odbija w lewo i w prawo, powodując zagrożenie dla samochodów z tyłu. Generalnie Chińczycy nie używają lusterek wstecznych, luster, lusterek mijania prawego, lewego, gdy zmieniają pas, zmieniają go raczej tak na siłę, powolutku, wciskając się. Jadąc z normalną prędkością, no to trzeba uważać, gdyż tacy kierowcy tarasują drogę. Zauważyłem, że kobiety są lepszymi kierowcami tutaj niż mężczyźni. Jeżdżą troszeczkę ostrożniej, wszak asertywniej, co jest interesujące, gdyż wydawałoby się, że mężczyźni będą bardziej asertywni i agresywni w sposobie poruszania się. No, niestety tutaj inaczej, mężczyźni jeżdżą troszeczkę w inny sposób, są niezdecydowani. W każdym razie to są głównie kierowcy prostych linii, także to są tacy Hamiltoni prostych linii. Jak jest prosta linia, to każdy wciska ten gaz do dechy, żeby jak najszybciej przeskoczyć ze światła na światło i w gruncie rzeczy um, to powoduje dosyć dużo podbramkowych sytuacji. A na zakrętach uwielbiają ścinać zakręty do zewnętrznej, wewnętrznej, co powoduje no, dosyć takie podbramkowe, niebezpieczne sytuacje, gdyż czasami nie ma gdzie uciec tym samochodem swoim, trzeba hamować, trąbić, by zmusić kierowcę do pozostania na pasie. Dodatkowo Chińczycy uwielbiają mrugać długimi światłami, a przy zmianie pasów, przy ostrzeganiu przechodniów, czy przy ostrzeżeniu, zbliżaniu się do skrzyżowania. Dziwny to jest nawyk, gdyż no, nie jestem nawykły, zarówno jeżdżąc w Stanach, czy jeżdżąc gdziekolwiek w świecie, mało kto mruga światłami. Tutaj to jest nagminne, na każdym kroku mrugają światłami, błyskają światłami, co jest irytujące. Oni liczą na to, że ktoś w tym momencie zareaguje, popatrzy, co się dzieje dookoła nich, by zauważyć i ewentualnie dać im szansę zmienienia pasa, czy ewentualnie uwa- uwa- uważać na to, co się dzieje za nimi. A ja tutaj się tak dosyć szybko na lisa wciąłem tutaj w środkowy pas, bo linia jest bardzo długa, a wszyscy, tak jak wspomniałem wcześniej, siedzą na komórkach. Nie reagują na światła, na światła na skrzyżowaniach. Zanim zareagują na światła na skrzyżowaniach, to często są strąbieni i światło przeskoczy z zielonego na czerwone. No i ten ruch jest taki dosyć, nie jest dosyć płynny. Więc co mi się wydaje, że w tych sytuacjach jest to takie troszeczkę męczące, szczególnie gdy chce się szybko dojechać do domu i, i liczy się na ten szybki, szybki ruch i płynny ruch. No niestety tutaj tego nie ma.
Jak widzicie, zmiany pasów, jest bardzo często hamowanie i to hamowanie czasami jest niepotrzebne. Nie wiadomo, po co kierowca hamuje przede mną. Nie wiem, czy chce zmienić szybkość jazdy, czy chce zmienić, czy chce zmienić pas i to irytuje. No i oczywiście kierunkowskazy. Kierunkowskazy praktycznie tutaj nie istnieją, nie używają tych kierunkowskazów. Podobno na południu Chin już są kamery i maszyny, które robią zdjęcia i dają mandaty za nieużywanie kierunkowskazów. No jeszcze do Suzhou to nie dotarło. Tak samo kamery, które karają za używanie telefonu. Są kamery, wyłapują używanie telefonu, ale tylko jak się rozmawia na telefonie. Natomiast nie wyłapują tego momentu, kiedy ktoś tekstuje na telefonie, czy szuka, żeby sobie coś na internecie, czy w komunikatorze. Dodatkowo dużo jest elektryków na ulicach, które, które są bardzo szybkie i są bardzo zrywne i czasami nigdy nie wiadomo, kiedy taki kierowca doda gazu i na te wszystkie cztery elektryczne kółka nagle dostaną takiego zrywu i, i wykonują takie dosyć dziwne manewry. No i nagminnym, notorycznym jest, że jeżdżą bez świateł, żeby oszczędzać baterię. No to jest bardzo niebezpieczne i to spotykam się z tym na co dzień. Są to zarówno duże suwy, jak i małe elektryki dwudrzwiowe, które, które stanowią zagrożenie. Dobrą rzeczą jest, że jest dużo elektryków, no bo zmniejsza się zanieczyszczenie powietrza, wszak na drogach są bardzo niebezpieczne. Chińczycy je kupują, bo są tanie, są bez podatków, bez V A T u, bez opłat rejestracyjnych. No i Chińczycy, którzy oszczędzają pieniądze, starają się za wszelką cenę kupować jak najtańsze auto. Już można takie auto kupić od sześciu do ośmiu tysięcy euro i w gruncie rzeczy są dosyć popularne, gdyż rząd chiński sprzyja tym samochodom. Wszak ci, którzy aspirują do średniej klasy lub dolnej średniej klasy, starają się kupować samochody wciąż benzyniaki z górnej półki, czy są to Volvo, Mercedesy, Audi, czy, czy, czy samochody inne europejskie, które kosztują dosyć pokaźną sumę, bo w gruncie rzeczy samochód dla Chińczyka to jest inwestycja, o dziwo. To, to nie jest narzędzie poruszania się, ale inwestycja i też powód do dumy, też powód do pokazania innym tak zwanej twarzy, że zarabiają dobrze, że ich stać, że awansowali do tej średniej klasy, dolnej średniej klasy, że są białymi kołnierzykami. Dlatego mówiąc o tym, byle drobna stłuczka, byle drobne muśnięcie, Chińczycy zatrzymują się na środku drogi, czekają na policję, na policję, blokują ruch, bo wszystko teraz musi się odbywać przez ubezpieczalnie. Chińczycy przestali przyjmować, jak to było do, do, do pewnego czasu, rozliczenia na miejscu przy wypadku, wypłacało się gotówkę sobie wzajemnie, dogadywało się. Widać, że sobie nie ufają, ufają bardziej policji, ufają bardziej firmom ubezpieczeniowym i dlatego są duże zastoje i duże korki, często spowodowane drobnymi takimi stłuczkami, które nawet nie zostawiają śladów na samochodach, no ale że często są to nowe samochody, więc Chińczycy się boją, że tam, broń Boże, jakieś tam potężne uszkodzenia w środku strukturalne i dlatego chcą, żeby to się odbywało za pomocą ubezpieczalni.
Byłem ofiarą paru wypadków, drobnych wypadków, głównie sideswipe, czyli ktoś przeszorował mnie po, po, po boku z jednej, z drugiej strony. Raz wjechała we mnie czołowo Chinka na skuterze elektrycznym, na głównej drodze jechała pod prąd. No, musieliśmy się podzielić kosztami jej szpitala. Mój ubez-, moje ubezpieczenie oczywiście zapłaciło za to, wszak uważam, że to jest dosyć niesprawiedliwe, gdyż skutery mają po prawej stronie, tutaj widzicie, gdzie są te drzewa takie białe, mają pnie, no to są, to jest właśnie droga dla skuterów i one się powinny tam poruszać. No ale niestety takie jest tutaj prawo i trzeba się przystosować. Um, Dodatkową, dodatkową rzeczą, która dosyć tutaj męczy, są światła. Zwróćcie uwagę na światło i ekrany po prawej, po lewej stronie jest bardzo dużo reklam i oświetleń takich dosyć ostrych, które męczą oczy i które męczą szczególnie po zmroku, kiedy mamy do czynienia rzeczywiście z pogodą i porą zimową i one wymuszają na naszych oczach dosyć duże zmęczenie. Nie, nie dość, że te kamery nam cały czas błyskają i strzelają po oczach, no to jeszcze mamy te duże ekrany reklamowe, które rozbłyskują na skrzyżowaniach, maltretując nas bardzo ostrym światłem, no bo to światło LEDowe jest dosyć mocne i dosyć takie rzeczywiście intruzyjne, szczególnie jeśli chodzi o brak oświetlenia generalnie na ulicach. Jak widzicie, skrzyżowania są dosyć mocno oświetlone, to jest centrum miasta, to jest główna aleja. Dosyć dobrze jest oświetlona, wszakże są miejsca takie, w których nie ma świateł i ten ekran nagle się budzi, kiedy samochody dojeżdżają do skrzyżowania i zaczyna nas bombardować tymi reklamami. Bardzo często są to reklamy, reklamy z białym tłem, bardzo męczące i w gruncie rzeczy trzeba odwracać głowę, czy czasami wizer spuszczać sobie przed oczy, żeby nie być, żeby nie czuć tego bolesnego ataku światłem. Spośród tych największych bolączek, jeśli chodzi o, o, o pozytywne aspekty, to Chińczycy jeżdżą wolno, jeżdżą wolno po, po miastach, także nie jestem dobrym kierowcą, jestem tylko doświadczonym, bo już dosyć długo jeżdżę. Dlatego dla doświadczonego kierowcy wymijanie czy jechanie slalomem w środku miasta wydaje się jedyną alternatywą, żeby dotrzeć do celu i żeby osiągnąć jakiś punkt w normalnym czasie. Dlatego to jest, ja myślę, że to jest zaleta. Dodatkowo jedni uważają, że to jest ostrożność Chińczyków. Ja uważam, że to jest ich brak doświadczenia i, i brak zdecydowania. To z jednej strony jest troszeczkę niebezpieczne, ale z drugiej strony jest zaletą, gdyż możemy szybko w tym momencie dokonać jakiejś decyzji manewrowej, czy zmienić pas, czy wyminąć wszystkich i, i ominąć czasami niepotrzebne korki, jakieś zwężenia w ruchu. Tutaj jest takie dosyć popularne skrzyżowanie, gdzie dzieją się normalnie cuda, no ale dzisiaj jest jakoś dosyć dobrze.
Także cieszę się, że udało mi się dojechać na, do domu na czas, to zwykle około piętnastu minut. A dzisiaj przyjechałem w gruncie rzeczy przed czasem i praktycznie to byłoby na tyle dzisiaj. Dziękuję uprzejmie za oglądanie. Polecam się, a kontakt do mnie jest w banerze kanału, a jak również prowadzę bloga chiński biznes kropka com. Dziękuję i do zobaczenia.